Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku Barana. Zapraszam Was na miesięczny horoskop. Zobaczmy, jak ułoży się aspekt kwietnia i co z niego wyniknie. Jak zwykle dziękuję za piękne komentarze, subskrypcję kanału, no i łapeczki w górę. No i zobaczmy, bo tutaj troszeczkę nastąpiła pewna malutka zmiana. Zobaczymy, czy się spodoba. E, pierwsza karta. Czy zaznam szczęścia ogólnie, tak, w tym miesiącu? Dwójeczka mieczy. Co osiągnę w pracy? Wieża. Co osiągnie tutaj drogi baran, zodiakalny baran w, w sprawach miłości? Sprawiedliwość. Co w finansach? Trzy denary. No i jakie będzie tutaj ogólne moje samopoczucie, tak, zdrowie, as pucharowy. A więc mamy ciekawe karty. Główna energia ciekawa jest, tak, jeśli chodzi o szczęście, czy zaznam tego szczęścia, tak, ale jeśli podejmę e, jakiś dylemat, rozwiążę go. No i dwójka mieczy, to jest bycie między motylem a kowadłem. Jeżeli rozwiążę sam ze sobą konflikt, ale też i z sytuacją, rozwiążę go, zdejmę przepaskę emocji, wtedy będę szczęśliwa, szczęśliwy. I to jest piękna karta, bo ona mówi, że tak, ale muszę dojść do konsensusu z, z samego, samej ze sobą oraz z otoczeniem. Co osiągniemy w pracy? W pracy jakaś rewolucja. Rewolucja może mieć na różnym poziomie tutaj charakter. Jakaś zmiana, gwałtowna zmiana, coś musi się zniszczyć, aby się coś musiało e, zbudować. Tak więc szok paradygmatu, jakaś zmiana gwałtowna, e, budowanie na zgliszczach, ale ono przyniesie efekty, tylko dopiero później to zobaczycie. Natomiast osiągnięciem będzie jakaś zmiana. Być może powiecie coś bardzo ważnego, co zmieni tutaj układ po prostu. Czasem jest to dosyć mocny konflikt, awantura, która oczyszcza i dokonuje zmiany. W miłości mamy sprawiedliwość. W miłości jest to, co osiągnę. Jest to karta równowagi mimo wszystko. To znaczy, jeżeli będę uczciwa, uczciwy wobec siebie, będę dokonywać racjonalnych osądów, to będę szczęśliwy w miłości i wybiorę właściwą osobę, właściwą opcję. Czy jestem sam, czy nie? Tutaj uczciwość wobec siebie i wobec otoczenia będzie najistotniejszym aspektem. Co w finansach? No, drogie osoby spod znaku Barana, fajna karta, bo jest to karta e, budowania pewnej przyszłości finansowej, współpracy. Tak więc w tych finansach widać, że będzie się powodziło i to też dzięki osobom trzecim, a więc nie będziecie sami i nie powinniście być, bo ludzie będą śmiało realizowali wasze projekty. No i samopoczucie, zdrowie, jakie będzie w tym miesiącu, w kwietniu, no jest to karta oczywiście wskazująca na asa pucharów. As pucharów Dobre samopoczucie, przypływ euforii, zadowolenia z siebie, miłości do siebie, nowego sposobu leczenia, nowej drogi, która też uszczęśliwia. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, przemianę wody w organizmie, układ moczowo-płciowy oraz nerki, także ciąża jest możliwa, tak, w tych opcjach dla, dla danej osoby. Natomiast energetycznie piękna karta euforii, zadowolenia, szczęścia. No cóż życzyć. Ogólnie ciekawy układ i zobaczycie, jak będzie działał. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Ano idziemy sobie dalej do byczków. E, witam serdecznie, drogie byczki. Już zapraszam Was serdecznie do e, obejrzenia horoskopu miesięcznego. A zobaczymy, jak będzie się przedstawiał kwiecień po prostu i co z niego wyniknie na przyszłość. Będzie układ troszeczkę zmieniony. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby coś, to piszcie. Dziękuję oczywiście za komentarze, za łapeczki w górę i subskrypcję kanału. A jaka karta? Pierwsza. To jest pierwsza karta i ona wskazuje, czy zaznam szczęścia ogólnie. I jest to osiem denarów. Co osiągniecie w pracy? Trzy miecze. Co osiągniecie ogólnie w miłości? Dziewięć mieczy. Co w finansach? Sąd ostateczny. I jakie będzie zdrowie czy samopoczucie? Ósemeczka pucharów. Jest to oczywiście układ uzupełniający te tygodniowe aspekty. No i patrzymy na to, to szczęście. Czy zaznacie szczęścia? Tak, ale poprzez pracę nad sobą, nad tym, co będziecie robić, jeśli będziecie szlifować swoje umiejętności, ulepszać kontakty, będzie to mozolne, cierpliwe i jeśli właśnie dokonacie takiego uczciwego, rzetelnego researchu w to, jak działacie, będziecie szczęśliwi, ale poprzez pracę na różnych poziomach. Co osiągniecie w pracy? Trzy miecze. No, trzy miecze jest taką kartą nieprzyjemną, bo ona rzeczywiście mówi o, o jakimś rozczarowaniu. Jeżeli będziecie zbyt emocjonalnie, zbyt ambicjonalnie podchodzić do pewnych kwestii, możecie no, nie otrzymać tego, co byście chcieli. Tak może być jakaś, e, mogą być rozmowy o pracy nieprzyjemne, trudne, może być jakiś moment w pracy, którą macie, e, otrzymać jakąś informację, która może teoretycznie być bolesną, natomiast karta mówi, byśmy nie rozdrapywali tej sytuacji, tylko szukali dalej rozwiązań i możemy przełamać zły impas, ale przede wszystkim nie możemy zbyt długo rozpaczać. To jest bardzo istotne. E, co w miłości? No w miłości dziewięć mieczy. Kolejna taka specyficzna, napięta karta, ale ona też ma swoje plusy, bo jest to ciekawa karta. Owszem, mówi nam o lękach, obawach, czarnowictwu, które jeśli będzie zbyt mocno eksponowane w naszym życiu, będzie nieciekawe, tak, bo będziemy się bać poznawać ludzi, będziemy się bać obecnej relacji, swoich poczynań, no i to nas skrępuje. Największe Okropieństwo, zawsze mówię przy tej karcie, to my dokonujemy na swoim umyśle i na swoim sercu poprzez tnące, nieprzyjemne myśli. Jeśli rzeczywiście użyjemy intelektu do rozwiązywania jakichś problemów, wtedy będzie dużo lepiej. Dalej, finanse. Sąd ostateczny. Co osiągnę w finansach? Mamy tutaj energię sądu ostatecznego, czyli tak naprawdę rozliczenia. No i istotą jest, byśmy w jakimś sensie działali dla swojego dobra, czyli pamiętajmy, że to, co robimy teraz, wpłynie na to jutro. Tak więc zbieramy doświadczenia, ale nie popełniamy tych samych błędów. Uważajmy na urzędy, formalności, wszystko róbmy zgodnie z prawem, aby nie było tutaj większych kłopotów. Natomiast no, jedni mogą otrzymać nagrody, a inni mogą dostać niestety reprymendy, no bo wiadomo, każda osobno jednostka indywidualnie zbiera pewne bonusy. Samopoczucie. Zdrowie, osiem pucharów, karta izolacyjna. Samopoczucie, no możemy uciekać od ludzi, nie, nie mieć niechęć, e, chcieć się oddalić, chcieć szukać swojej samotni. Trochę karta depresyjna w skrajnych aspektach. Na pewno jeśli chodzi o zdrowie, zwróćmy uwagę na nogi, kolana, stopy, szczególnie lewą stronę, układ hormonalny, moczowo-płciowy, ale też zwróćmy uwagę na właśnie nasze nastroje, byśmy za bardzo nie uciekali od świata. Tu też zakończymy jakieś leczenie, rozpoczniemy zupełnie inną now-, nową drogę. Możemy się też zwrócić ku aspektom oczywiście medycyny naturalnej, tak, bo jest to indywidualna ścieżka. Tak więc dokonacie wy wyboru. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Biegniemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. No i już tutaj patrzymy na Was. Bardzo dziękuję, że jesteście, drogie bliźnięta. Zapraszam Was na horoskop miesięczny, kwietniowy. Zobaczymy, jak on się tutaj ułoży. Będzie nieco zmieniony i mam nadzieję, że tutaj dacie znać w komentarzach, jak wyszło, czy zadziałało, czy się spodobało. Zobaczmy, tak, czy zaznacie szczęścia ogólnie w tym miesiącu. Giermek miecz. Co osiągniecie w pracy? As pucharów. Co osiągniecie w miłości? Magik. Co w finansach? Trzy denary. I jakie będzie zdrowie ogólne, samopoczucie? Sześć pucharów. Zaczynamy od tego ogólnego szczęścia. Czy zaznacie szczęścia? No karta intelektualna, ale też rozbijająca, tak? Szczęście osiągnięcie dzięki nauce, pogłębianiu wiedzy, u-, u-, ulepszaniu wiedzy właśnie, nauce. E, natomiast e, jeśli będziecie zbyt nerwowi, chaotyczni i nieufni, no to to szczęście szybko Wam będzie się rozbiegać, to szybko nawet możecie nie doceniać tego szczęścia, więc wszystko w rękach Waszego umysłu i jak sobie to poukładacie na przyszłość.
E, co osiągniecie w pracy? Piękna karta z pucharów, nowe możliwości, nowa droga, e, otrzymanie cudownej oferty pracy, która wzbudzi niezwykłe emocje, znalezienie tak zwanego świętego grala, czyli coś, co przerastało nawet wasze oczekiwania, może dotyczyć obecnej pracy, którą macie, albo właśnie otrzymujecie w tym momencie, w tej, w tym miesiącu coś, co wzbudzi niezwykłą moc uczuć, euforię, nowa energia, nowe uderzenie, nowe zadowolenie. E, miłość. Karta maga. Magik, co mogę osiągnąć przy karcie maga? No wszystko, co chcę, tak naprawdę mogę przyciągnąć niesamowicie fajnie e, osoby, które nas interesują, tak? Mogę sobie grać, pogrywać, bo magik jest też kuglarzem oczywiście, flirtować, ale mogę też przyciągnąć wartościową osobę. Jeśli mam kogoś tak, że mogę przekonać do siebie bardziej, rozegrać pewne sytuacje po swojej myśli, tak aby one po prostu no tutaj działały na moją korzyść i, no i jakby operować tak zgodnie ze swoimi indywidualnymi potrzebami. E, finanse, piękna kolejna karta, trójeczki denarów. Wszystko, co będziecie robić, będzie szło dobrze. Pieniądz powinien być przy Was. E, wzrost dzięki osobom trzecim, współpracy, awans społeczny, sytuacyjny, e, nowe źródła też. No i coś tutaj ktoś Wam ważnego przekaże, co będzie stanowić dodatkowy dochód na przyszłość. I zdróweczko, jakie będzie zdrowie? Znaczy ogólnie jest to pozytywna karta w samopoczuciu, jest to akceptacja, serdeczność, ciepło, lubienie siebie, akceptowanie pewnych rzeczy. Natomiast w kwestii zdrowotnej jakieś powroty do przeszłości. Musimy uważać na choroby przekazywane z pokolenia na pokolenie. Natomiast jest to też karta związana z ciążą. Musimy zwrócić uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, nerki, podwójne narządy. No i jest to też świetna karta, jeśli chodzi o kwestię macierzyństwa. Ale tak to powinniśmy być w dobrym samopoczuciu i otrzymać tutaj też pomoc we właściwym czasie. No i co? No i tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!